Robimy
Robimy, aby mu z Fatima byli na Zima?
Tak.
Ogólnie to będziemy potrzebowali dużo laboratoryjnych łaźni wodnych. Dużo mam na myśli jeszcze, nie wiem, 4, 5.
No, tylko nie stać nas na to, nie? Bo to jedna kosztuje z 200 tysięcy. To był ten problem właśnie.
Na razie mamy jedną, ale amfetaminę możemy robić, to najwyżej możemy wstawić do metamfetaminy. Jakkolwiek się to tam robiło. No, dać damy rada.
Dobra, do Kiren. Dobra, idziemy.
Brother, what the fuck?
Mam w kieszeni cały świat. Gdzie był ten dom?
Mam chłopie klucz i łom w ręku, ja się nie boję.
W ogóle tu jest, gdzie to był ten dom?
On był gdzieś tu, kurwa, zaraz obok. On jest tu.
A w ogóle wiesz co śmieszne?
Tu.
Wiesz, że my mamy zaraz obok tego? Jak to się nazywa? To do wpłacania pieniędzy?
No wiem, widzę na mapie. Od razu mam obok siebie sklepy, no dlatego mówiłem, że tutaj ten dom jest dobry.
Dobra, wchodzę i kupuję.
Chodź i kup.
Nie musisz wchodzić, bo to nie ma sensu. Bo to...
<laughs> Ja sobie wejdę na swoje, kurwa, jak na swoje wejdę.
No mówię! Siema chuju.
What it comes at a very good price.
820, biorę, kurde, jeszcze będziemy mieli 400 tysięcy będziemy jeszcze mieli.
Interested, amigo?
Dobra, możesz wchodzić.
Jeszcze ja mam prawie 200 tysięcy w ekwipunku i dealerzy mają 1000.
No tu można jebnąć całe te szafy i wszystkie takie inne duperele, które będą mi niepotrzebne. To jest najmniej miejsce, takie szafy, łóżko i gówno, bo to...
No to co, bierzemy się do meblowanka już.
To jest... Ja se tu rozłożę, ty tam u góry se rozkładaj swoje. Ja se rozłożę te takie śmieszne rzeczy.
Dobra, to ja idę śmieszne rzeczy swoje.
Niestety tam na górze no nie mam gdzie po prostu stołu chemika postawić. To w sumie go na razie nie potrzebujemy. A, telefon potrzebujemy. To telefon tam zaniosę do góry.
To jest jakaś metalowa szafka na ulepszenia. Czy co to tam jest?
A, dobra.
Jakaś to takie dziwne. Metalowa szafka.
O, to jest po prostu to skrytka taka.
Jakby dużo mamy miejsca w bazie, to mi się podoba. Jak sobie zajrzysz na tabę, to mamy zajebiście dużo miejsca. Podoba mi się to.
No. 110 kilo tego. No. Tylko wiesz, co mi się nie podoba?
No.
Zobacz, jaką mamy widoczność.
Czy ja wiem, czy taką dużą?
Połowa.
No ale widocznie to się zwiększa <laughs> od tych beczek i tak dalej. No to zwiększa widoczność.
A to, no sorry, no muszę jakoś pracować, tak?
Ja nie mówię, nie? Tylko ci mówię, nie? Że jak coś to... A, mamy balkon, kurwa.
Dobra, jak coś, to tam już wsadzaj do tutaj, do tego. Ja to bym w sumie skoczył i zakupił.
Tego, widocznością, bezpieczeństwo bezpieczeństwem. Jak będziemy mieli full na bezpieczeństwo, to i tak nic zbytnio nie zrobią. No i kwestia tego, że jak tu przyleci SWAT, no to kartel im wpierdoli, nie?
Oby. Dobra,
Wydaje mi się, że to tak będzie wyglądać.
ja lecę nas trochę okupić.
Ja te rzeczy nasze składam, te nasionka, plastikowe torebki i tak dalej.
Ta, złóż to wszystko.
Da ci 69 tysięcy? Mam akurat przy sobie.
Mam 170 coś.
Okej. Okidoki.
Siema, kumpalala.
To zdeponować, coś jeszcze przy sobie mam? Nie. Zajebiście dużo miejsca mamy. Chyba jest git, będzie git. Także. Jakieś przejście na Kalejon? Jakieś takie? Jest chyba to. Jak to jest tutaj, bym musiał... Trzeba było przejść tutaj w tą stronę i dobra, chuj, można się przejść. Przejdę się, bo też odkryję sklepy.
Ketamina, potrzebujemy wirówkę. Anklawę. Jakieś coś do suszenia. Chciałbym coś kupić. Dobra, to jest nawet w naszym kurwa range'u na tworzenia. Chyba do obserwacji. O. Kurwy syny.
Ale ty nie masz składników. Nie mogę składniki dostać. Tam dalej był jeszcze jakiś sklep.
O, tu jest u góry kartel jak coś, to uważaj, nie? Widzisz, to tak... Czy jak jest ta wieża taka radiowa, to tam nie idź. Ale tam weszłem, a tam... Milusi chłopczycy czekają na nas.
Mnie chłopczycy nie interesują, mnie interesuje zakupienie składników. Chcę coś kupić.
Tu jest most pęknięty, to tu nie przejdziemy, bo tu jest most pęknięty.
Częstotliwy.
Repairing the bridge between the north and the south could really come in handy for future business. It would make traveling and smuggling a whole hell of a lot easier. Let's sniff around.
O! Jak pogadamy, mogą nam most tego naprawić. Ten tu drewniany i wtedy byśmy mogli transportować się łatwiej.
Fajnie by było.
Jest taka ścieżka dialogowa teraz i jak kogoś będziesz miał tego, nie, to masz ścieżki dialogowe, tam podpytaj. Możemy pytać ludzi, nie? To też by się przydało pytać ich. Takie rzeczy. Właśnie fajnie było się pytać o takie rzeczy, bo faktycznie jakby kurwa nam most zrobili, to faktycznie byłby to duży plus dla nas. Nie możesz powiedzieć, że nie.
Kurwa, ten chłop ma tylko rzeczy, a tamta babka ma tylko rzeczy do tego.
Hey, hey, now be careful, huh? I wouldn't get too close to the place.
Jestem ciekaw, czy bimbrownik się ogarnął.
The guards are pretty jumpy and they do not fuck around.
Ta wyspa obok nas, w stronę lewo, cała wyspa to jest fort, to jest baza, nie? Jak coś, prawie.
Okej.
Bo podeszłem do mostu i mi powiedział narrator, że o, nie zapędzę się kolego. Ja sobie myślę, dobra, dobra, okej, okej.
No. Lemy ba. Z kim Carlos rozmawia? Ja pierdolę. I poszedł lagi, kurwa, nie gadaj, że teraz z Carlosem nie mogę porozmawiać. Nie mogę z Carlosem porozmawiać, no po prostu, kurwa, genialnie.
A to ci kurwa Carlos. A ja poszukam osoby, że może z nią... Chociaż czekaj, bo jest tu ktoś... Jest ten, tu jest znajdź dystrybutora, ale tak to oprócz tego nie ma chyba. Tu jest tu i znajdź Sławka. Sławek to tam. Sławek Sławkiem. Ale trzeba znaleźć tego kurde odmówną. Trzeba by znaleźć kogoś, jakąś osobę, która by faktycznie nam powiedziała na temat tego mostu.
I don't think.
Adiós, amigo. Vuelve pronto.
Tu coś jest. Halo?
Lumpex.
Ale z nimi też można gadać.
Hola. Came back to buy.
Czekaj, coś tego? Mam pytanie, o.
What do you want to know?
O ja pierdolę.
O, powiedziała nam tego. O tym, o kimś.
What's your question?
Chyba samochód.
No idea, my friend. What do you want to know?
Dobra, no to nie wiesz. Most.
I've heard some rumors.
Tylko.
Słyszałem, że pan Bogdan ma pieniądze na zbyciu.
What's your question?
Dobra, czyli on mógłby zrobić most.
What do you want? Oh no. What's your... Sure. What do you want to know?
Dobra. Lecę do pana Bogdana. Gdzie jest pan Bogdan? Pan Bogdan? Dobra, ja idę pogadać z panem Bogdanem odnośnie mostu, dobra?
No spoko.
Bo jak ten most...
Ale coś czuję, że chyba twój internet nie do końca chce funkcjonować tak jak kurwa my chcemy, żeby twój internet funkcjonował.
Spokojnie, twoja kolażówka, to poczekaj chwilę. Teraz to naprawimy. Uno momento, por favor. Będzie naprawione.
Bo mi kurwa lag zablokował kurwa Carlosa.
Już chcą mnie lać, ja tylko sobie siedziałem na chwilę. A co jest jak wyjdę do domu jak tego, jak oni mnie gonią?
Nie wiem.
A, będą stali pod domem.
A teraz o, i mnie auto wyautowało z gry.
Ale neta jest ok, tylko teraz się tylko zaprosić. A, czyli oni będą stali jak te pały pod tego. Można ich zgubić w ten sposób. No dobra.
Anyone see that fucker? Anyone see that fucker?
Już bym zapisał, bo kupiliśmy sobie domek, to warto zapisać tą gierkę.
He's gone. Where is he? Hey, come back here, coward.
Biuro szefa. Nie lubią nas na razie tutaj, także będziemy musieli to naprawić.
Where are you? Hey, come back here, coward. Where are you?
I cześć mi sprzedawać tego?
No.
Mów no, wojskowym zioło?
Zaproś mnie jeszcze raz.
Anyone see that fucker?
Bo gra nie złapała zaproszenia.
Come out, coward. Find him.
Dane. A, czekaj, zrestartuję tą kurwa grę. Ja jebie, ale jest kurwa gorąco.
To nie?
Strasznie jest.